Siema, siema, witam po niedzielnym meczu, oczywiście ja, docent. Stoimy teraz na boisku, po meczu bardzo dobre nastroje, wynik z Lechią Piechowice no cieszy, ale nie do końca. Gramy jak zawsze, boisko mamy bardzo ładne do gry, widać to na zdjęciach archiwalnych. Chcemy bardzo podziękować wszystkim kibicom za to, że przyszli. Chcemy, żebyście przychodzili nadal. Możecie brać wszystko, co chcecie, wuwuzele, przychodźcie w grupach etnicznych, nieetnicznych. Dużo osób, bardzo zapraszamy Was serdecznie. Kibicujcie, tak jak my gramy, tak my chcemy też, żebyście Wy kibicowali nam. Bardzo nas to cieszy. Będzie brakowało tylko Ciebie tutaj, ale mam nadzieję, że kiedyś nas odwiedzisz. Będziemy na to liczyć. Panowie, ten mecz dzisiaj układał się bardzo dobrze. Graliśmy całkiem dobrze. Pierwszą bramkę straciliśmy w pierwszej połowie. Nie podłamało nas to, zresztą jak zawsze. Staramy się grać bardzo obiektywnie, sumiennie i rzetelnie. Druga połowa zaczęła się już nieco lepiej. Zaczęliśmy atakować, strzelać. Kostek miał sytuację, Żółwik, nawet AK Kedar Radził miał super sytuację. No troszeczkę przestrzelił, ale wreszcie, wreszcie nadeszła wielkopomna chwila, gdzie z kroku piękne uderzenie, lekko farfocelowate, ale weszło. Docent strzela bramkę na 1-1. Gramy dalej.
Jesteś Bogiem.
Jesteśmy szczęśliwi. Były sytuacje, bo jeszcze Krecinson wrzucił ładną piłę, no ale niestety nie udało mi się wykorzystać. Tak to mecz był szybki, waleczny i dużo ambicji było. Bardzo nas to cieszy. Zapraszamy teraz za tydzień na niedzielę. Jedziemy do Chełmska, zapraszamy kibiców, weźcie wuwuzele, pokażcie, że czerwona ziemia może uschnąć. Zapraszamy, docent i cały zespół KS Łomnica. Dzięki.